Pomimo że wynagrodzenia nominalne właściwie bardzo powoli rosną, a nawet w czwartym kwartale w całej gospodarce rosły wolniej niż w trzecim, to tak naprawdę siła nabywcza tych wynagrodzeń cały czas rośnie za sprawą ujemnej inflacji. Tak naprawdę wynagrodzenia realne, dynamika wynagrodzeń realnych przekroczyła w zasadzie pięć procent w skali rok do roku i można powiedzieć, że jest to spójne z obserwowaną poprawą sytuacji na rynku pracy. Natomiast to, co jest istotnego, to fakt, że wynagrodzenia nominalne tak naprawdę nie oddają tych procesów, które się, które na rynku pracy się w tej chwili ujawniały. Aktywność zawodowa osób w wieku przedemerytalnym cały czas rośnie i jest to taką, taką można powiedzieć, lokomotywą w ogóle wzrostu podaży pracy w Polsce. Jak wiadomo, ze względów demograficznych ta podaż pracy już powoli opada, natomiast właśnie to, że mamy coraz liczniejszą rzeszę osób w wieku przedemerytalnym, które są aktywne na rynku pracy, to powoduje, że ta podaż pracy właściwie rośnie. W naszym raporcie skupiliśmy się na analizie tego, na ile ta coraz większa podaż pracy osób starszych jest związana też z bezrobociem tych osób, to znaczy na ile te osoby potrafią znaleźć pracę. Obserwacje przepływów na rynku pracy pokazują, że osoby w wieku przedemerytalnym zdecydowanie mają mniejsze prawdopodobieństwo utraty pracy, choć także niestety mniejsze prawdopodobieństwo znalezienia pracy, jak już ją stracą. Osoby w wieku do trzydziestu lat mają wyraźnie wyższe, wyższą stopę bezrobocia niż osoby w wieku przedemerytalnym. Jak po, po, popatrzymy sobie na pewnego rodzaju e, problemy związane z bezrobociem, które musiały, które doświadczały wcześniejsze generacje w porównaniu z problemami w tej chwili osób młodych, ale także osób, które, które wchodzą w wiek przedemerytalny w porównaniu z tymi, które kiedyś, które kiedyś były w wieku przedemerytalnym, to można powiedzieć, że tutaj nie ma jakiegoś takiego skokowego wzrostu bezrobocia, pomimo tego, że te osoby są zdecydowanie bardziej aktywne na rynku pracy. No i w końcu, jeśli popatrzymy też na liczbę bezrobotnych i po prostu popatrzymy na strukturę wieku osób bezrobotnych, to cały czas na szczęście osoby w wieku przedemerytalnym nie są tymi, które stanowią, można powiedzieć, które mają główny problem z, z, ze znalezieniem pracy. Z jednej strony w dwa tysiące czternastym roku i także na początku dwa tysiące piętnastego bezrobocie spada i to dosyć wyraźnie. Natomiast z drugiej strony, jeśli patrzy się na, jeśli popatrzymy na percepcję stopy bezrobocia w ankietach konsumentów przeprowadzanych przez Główny Urząd Statystyczny, to cały czas istnieje ta obawa przed wysokim bezrobociem i ta obawa wcale się tak dynamicznie nie zmniejsza.